Świat gwiazd często wydaje się pełen blasku, czerwonych dywanów i oklasków. Widzowie patrzą na aktorów, piosenkarzy i artystów jak na ludzi, którym się udało. Mają sławę, pieniądze i życie jak z bajki. Jednak rzeczywistość często jest zupełnie inna. Za kulisami kryją się dramaty, które potrafią złamać nawet najbardziej uśmiechnięte twarze z ekranów i scen. W tym odcinku opowiemy o czterech polskich gwiazdach, których życie skrywało wstrząsające historie, pełne bólu, straty i dramatycznych zwrotów akcji. Naszą opowieść zaczynamy od historii Krzysztofa Krawczyka, jednej z największych legend polskiej muzyki. Jego głos znali wszyscy, jego piosenki nuciły miliony, a on sam był symbolem sukcesu i długowieczności w showbiznesie. Jednak prywatnie Krawczyk zmagał się z wieloma trudnościami. Już w młodości przeżył dramat, kiedy w wypadku samochodowym zginęła jego pierwsza żona. Wypadek był dla niego szokiem, który na długo odcisnął piętno na jego życiu. Lata później artysta sam przeżył kolejne groźne wypadki samochodowe, które omal nie zakończyły się tragicznie. Do tego dochodziły problemy zdrowotne. Krawczyk zmagał się z powikłaniami po kowidzie, chorobami serca i innymi dolegliwościami, które stopniowo odbierały mu siły. W wywiadach często powtarzał, że jego życie to sinusoida pełna wzlotów i upadków. Mimo ogromnej popularności w Polsce, Krawczyk w pewnym momencie wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie próbował swoich sił w amerykańskim show-biznesie. Tam też zetknął się z trudnościami finansowymi i zawodowymi, które były dalekie od wyobrażeń o życiu gwiazdy. Na szczęście wrócił do kraju i odzyskał dawną sławę, ale cień tragedii zawsze mu towarzyszył. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zmarł, pozostawiając po sobie ogromny dorobek muzyczny i miliony fanów w żałobie. Jego życie to dowód na to, że nawet najbardziej rozśpiewane serce może kryć wiele cierpienia. Kolejną historią jest los Danuty Rinn, jednej z najbardziej charakterystycznych polskich wokalistek. Jej mocny głos i niezapomniane piosenki takie jak Gdzie ci mężczyźni sprawiły, że stała się prawdziwą gwiazdą estrady. Jednak za kulisami sceny jej życie było pełne smutku. Rinn zmagała się z samotnością i problemami finansowymi, które narastały, gdy jej kariera zaczęła przygasać. W ostatnich latach życia chorowała i praktycznie wycofała się z życia publicznego. Media rzadko o niej mówiły, a kiedy pojawiały się wzmianki, często miały gorzki wydźwięk o kłopotach zdrowotnych i trudnej sytuacji materialnej. Wspomnienia przyjaciół mówiły jasno, była kobietą, która dawała innym radość, a sama żyła w cieniu smutku. Jej śmierć w dwa tysiące szóstym roku była cicha, ale dla wielu fanów bardzo bolesna, bo przypomniała, jak okrutne potrafi być życie artysty, gdy reflektory gasną.
Te dwie historie pokazują, że blask sceny to tylko część prawdy. Za nim kryją się łzy, straty i dramaty, o których rzadko mówi się głośno. W następnej części opowiemy o aktorce, która przez lata walczyła z chorobą, oraz o legendzie polskiego kina, której życie osobiste było pełne bolesnych doświadczeń. Trzecią postacią naszej opowieści jest Katarzyna Łaniewska, aktorka znana widzom przede wszystkim z ról w filmach i serialach takich jak Klan czy Czterdziestolatek. Widzowie kojarzyli ją z pogodną twarzą i spokojnym, ciepłym głosem, który przywodził na myśl sąsiedzką serdeczność i poczucie bezpieczeństwa. Jednak życie prywatne Katarzyny Łaniewskiej kryło dramaty, które na zawsze wpłynęły na jej osobowość i spojrzenie na świat. Największym cieniem, jaki położył się na jej biografii, była tragedia rodzinna. W czasie wojny jako młoda dziewczyna była świadkiem dramatycznych wydarzeń. Straciła ojca, który został zamordowany przez Niemców, a sama przeżyła okupację w ciągłym lęku. Dorastanie w cieniu wojny odcisnęło na niej piętno, które towarzyszyło jej przez całe życie. Mimo że z czasem stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych i lubianych polskich aktorek, los nie szczędził jej trudnych doświadczeń. Jej małżeństwo z aktorem Ignacym Gogolewskim było pełne napięć i nieporozumień. Po rozwodzie musiała samotnie mierzyć się z wychowaniem córki i godzeniem życia rodzinnego z wymagającą pracą w teatrze i telewizji. W późniejszych latach aktorka zmagała się także z problemami zdrowotnymi, które stopniowo odbierały jej siły. Mimo to aż do ostatnich lat życia była aktywna zawodowo i społecznie, starając się pokazywać widzom uśmiech, nawet gdy w sercu nosiła ciężar wielu osobistych przeżyć. Jej historia to przykład niezwykłej siły i determinacji kobiety, która mimo bólu potrafiła nieść radość innym. Kolejną osobą, o której musimy wspomnieć, jest Roman Wilhelmi, legenda polskiego kina i teatru. Jego role w Alternatywy Czterech, karierze Nikodema Dyzmy czy Zaklętych Rewirach przeszły do historii, a jego charyzma i ekranowa siła sprawiły, że stał się jednym z najbardziej cenionych aktorów swojego pokolenia. Jednak za kulisami kariery kryło się życie pełne napięć i samotności. Wilhelmi był perfekcjonistą, który całkowicie poświęcał się pracy. Koledzy z planu wspominali, że bywał trudny we współpracy, bo wymagał od siebie i innych absolutnego zaangażowania. Jego życie prywatne nie układało się spokojnie. Miał dwa nieudane małżeństwa, a relacje z najbliższymi bywały skomplikowane. Pod koniec życia zmagał się z poważną chorobą, rakiem trzustki, który zabrał go w wieku zaledwie pięćdziesięciu siedmiu lat. Wilhelmi do końca grał na scenie, choć jego siły słabły z dnia na dzień. Odszedł w samotności, bez rozgłosu, a jego pogrzeb stał się momentem, w którym fani zrozumieli, jak wielką stratę poniosło polskie kino.
Losy Katarzyny Łaniewskiej i Romana Wilhelmiego to dwa różne światy. Ona niosła w sobie cichy ból, on zmagał się z własnymi demonami i chorobą. Oboje jednak pokazują, że blask sceny nigdy nie opowiada pełnej historii życia artysty. W następnej części opowiemy o kolejnej polskiej gwieździe, której los był naznaczony tragicznymi wydarzeniami i życiowymi próbami, które złamałyby niejednego człowieka. Kolejną postacią, której życie kryło w sobie dramatyczne wydarzenia, jest Piotr Fronczewski, aktor, którego kochają miliony Polaków. Znany z ról filmowych, teatralnych i telewizyjnych, dla wielu widzów stał się symbolem ciepła, poczucia humoru i niezwykłego talentu. Postaci takie jak Pan Kleks z kultowej serii dla dzieci czy charyzmatyczni bohaterowie filmów i seriali sprawiły, że Fronczewski zapisał się w sercach kilku pokoleń widzów. Jednak niewiele osób wie, że za uśmiechem i sceniczną energią kryła się długa walka z osobistymi problemami, które niemal zrujnowały jego życie. Największym cieniem w jego historii była walka z uzależnieniem od alkoholu, która trwała przez wiele lat. Aktor wielokrotnie przyznawał w wywiadach, że picie zaczynało się niewinnie, w gronie przyjaciół i kolegów z planu, ale z czasem stało się nawykiem, który wymykał się spod kontroli. Alkohol niszczył nie tylko jego zdrowie, ale też relacje rodzinne i zawodowe. Dochodziło do momentów, kiedy pojawiały się obawy, że jego wspaniała kariera może runąć w jednej chwili. Fronczewski jednak znalazł w sobie siłę, by walczyć z nałogiem. Podjął terapię i otwarcie przyznał się do swoich problemów, stając się przykładem dla innych, że nawet w najtrudniejszej sytuacji można podjąć walkę o siebie. Wyznał w jednym z wywiadów, że moment, w którym zrozumiał, że może stracić wszystko, rodzinę, przyjaciół i ukochany zawód, stał się punktem zwrotnym w jego życiu. Ta walka o trzeźwość była dramatyczna, ale zakończyła się sukcesem. Aktor dziś jest trzeźwy i nie boi się mówić o swojej przeszłości, przestrzegając innych przed drogą, którą sam przeszedł. Jego historia pokazuje, że tragedie nie zawsze mają postać nagłych, spektakularnych wydarzeń. Czasem dramat rozgrywa się w ciszy, w samotności, a największym przeciwnikiem jest sam człowiek i jego słabości. Piotr Fronczewski dzięki determinacji, wsparciu rodziny i sile charakteru pokonał własne demony, ale sam przyznaje, że ta walka na zawsze zostawiła w nim ślad. Dziś patrząc na niego widzimy uśmiechniętego i pełnego życia artystę, ale za tym uśmiechem kryje się długa droga przez mrok, z której udało mu się wyjść zwycięsko. W kolejnej części opowiemy o ostatniej z czterech polskich gwiazd, której życie i kariera zostały naznaczone dramatycznymi wydarzeniami i bolesnymi stratami, jakie trudno sobie wyobrazić. Ostatnia z dzisiejszych historii należy do Ewy Sałackiej, utalentowanej aktorki filmowej i teatralnej, której życie i kariera zakończyły się w tragicznych okolicznościach. Ewa Sałacka była jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiego kina lat dziewięćdziesiątych.
Jej urok, charyzma i talent sprawiły, że widzowie zapamiętali ją zarówno z ról komediowych, jak i dramatycznych. Grała w takich produkcjach jak Och, Karol czy Matki, Żony i Kochanki, zdobywając serca publiczności swoją naturalnością i sceniczną energią. Jednak za tym blaskiem kryło się życie pełne wyzwań i dramatów. Aktorka zmagała się z problemami zdrowotnymi, o których niewielu wiedziało. Prawdziwa tragedia wydarzyła się jednak drugiego lipca dwa tysiące szóstego roku, kiedy Ewa Sałacka spędzała czas na działce w podwarszawskim Izabelinie. Tego dnia została użądlona przez osę, a u niej wystąpiła gwałtowna reakcja alergiczna, wstrząs anafilaktyczny. Pomoc medyczna nie zdążyła na czas i aktorka zmarła nagle, mając zaledwie pięćdziesiąt lat. Jej śmierć była ogromnym szokiem dla całego środowiska artystycznego i dla fanów, którzy nie mogli uwierzyć, że tak energiczna, pełna życia kobieta odeszła w tak absurdalnych okolicznościach. Historia Ewy Sałackiej to dramat, który pokazuje, jak kruche i nieprzewidywalne może być życie. W jednej chwili człowiek cieszy się wakacyjnym popołudniem, w kolejnej jego życie gaśnie z powodu nagłego wypadku, którego nikt się nie spodziewał. To wydarzenie na zawsze pozostało symbolem nieprzewidywalności losu w świecie polskich gwiazd. Dziś, wspominając Ewę Sałacką, widzimy przede wszystkim uśmiechniętą, pełną uroku kobietę, która zostawiła po sobie role pełne ciepła i charyzmy, ale także historię, która przypomina, że tragedia może nadejść w najmniej oczekiwanym momencie. Tak kończymy opowieść o czterech polskich gwiazdach, których życie pełne było dramatów i wstrząsających zwrotów akcji. Krzysztof Krawczyk, Danuta Rinn, Piotr Fronczewski i Ewa Sałacka pokazują, że blask reflektorów to tylko wierzchnia warstwa życia artysty, a pod nią kryją się historie pełne cierpienia, które poruszają i skłaniają do refleksji.